Dzień dobry, nazywam się Anna Augustyn-Protas i zapraszam na spotkanie z panem doktorem habilitowanym nauk medycznych Sławomirem Poletajewem, urologiem z europejskim tytułem FEBU, członkiem Polskiego Towarzystwa Urologicznego, Europejskiego Towarzystwa Urologicznego, a przede wszystkim z jednym z najlepszych specjalistów zajmujących się chorobami układu moczowego. Panie doktorze, 5 krótkich pytań na temat zapalenia pęcherza. Co to w ogóle jest zapalenie pęcherza?
Zapalenie pęcherza to de facto jest zespół objawów chorobowych wywołany namnażaniem się bakterii w drogach moczowych. Towarzyszą temu typowe objawy, czyli ból podczas oddawania moczu, częstsze oddawanie moczu, czasem obecność krwi w moczu, bóle podbrzusza, stan podgorączkowy czy gorączka.
Panie doktorze, pacjentka ma zapalenie pęcherza, chce coś z tym zrobić. Jakie są obecnie najczęstsze sposoby leczenia zapalenia pęcherza?
Jeżeli mówimy o rozpoznanym zapaleniu pęcherza moczowego, aktualnie standardem postępowania jest antybiotykoterapia. Wiemy, że najczęściej są to bakterie Escherichia coli, ale udział tych bakterii w ogólnym problemie zakażeń jest różny w różnych krajach świata i co jeszcze ważniejsze, różna jest lekowrażliwość tych bakterii, w związku z czym decyzja o wyborze konkretnego leku oparta jest od tych uwarunkowań również regionalnych. Ale generalnie standardem postępowania w przypadku zakażenia jest antybiotykoterapia.
Często kobiety same sięgają po, znaczy same sobie usiłują radzić z infekcją pęcherza. Co wtedy, jak sobie najczęściej radzą?
Tak, to jest rzecz, która z jednej strony satysfakcjonuje środowisko medyczne, że społeczeństwo czy pacjenci sami próbują rozwiązać problemy proste. Więc tutaj postępowanie wielu kobiet to kiedy zaczynają występować pierwsze objawy o charakterze takich metod, nazwijmy to domowych różnego rodzaju, bardzo często przynosi dobre efekty. My w Polsce mamy jeszcze drugi problem związany z samodzielnym leczeniem zakażeń układu moczowego i tym problemem jest dostępność bez recepty furazydyny, dość popularnego leku stosowanego bardzo powszechnie i wszyscy chyba czujemy to, że zbyt często poza wskazaniami.
Jakie są konsekwencje takiego samodzielnego, nie zawsze uważnego przyjmowania tego leku?
Problem z furazydyną polega na tym, że po pierwsze część z tych pacjentek przyjmuje go niepotrzebnie, ponieważ nie ma zakażenia układu moczowego. Po drugie, co wiemy z badań, że co najmniej co trzeci przypadek bakterii wywołujące zakażenie układu moczowego w co trzecim przypadku w Polsce są na furazydynę oporne. W związku z tym z założenia aż w co trzecim przypadku ten lek nie może być skuteczny i to całkowicie go dyskwalifikuje. I po trzecie ten lek, czyli furazydyna, nie jest zalecana przez żadne wytyczne czy towarzystwa międzynarodowe do stosowania jako leczenie pierwszego wyboru.
Co znajduje swoje odzwierciedlenie także w tym, że jest to lek, oporność czy wrażliwość, na który nie jest standardowo badana w badaniach mikrobiologicznych, więc my tak naprawdę nie do końca w ogóle wiemy, na ile ten lek działa, bo te odsetki, o których mówiłem, czy ta nieskuteczność w co trzecim przypadku, opieram to na badaniach nad nitrofurantoiną, czyli nad lekiem z tej samej grupy, ale to nie jest dokładnie ta sama cząsteczka, więc być może ten problem jest jeszcze nieco inny, być może jeszcze większy, biorąc pod uwagę skalę stosowania tego leku. On jest od 10 lat, od 9 lat dostępny na polskim rynku bez recepty. No i tak jak konsultuję bardzo dużo pacjentek, głównie kobiet, jak mówiliśmy na początku, ale mężczyzn także, z zakażeniem układu moczowego, tak w zasadzie nie zdarza się kobieta z nawrotowymi zakażeniami układu moczowego, która tego preparatu nie stosowałaby, a często stosuje go nie tylko bez efektu terapeutycznego, ale również całkowicie w nielogiczny sposób, zbyt długo, w zbyt dużych dawkach albo zbyt niskich dawkach, tym samym tym bardziej nasilając to ryzyko lekooporności.
Jakie są lepsze sposoby, jakie są nowocześniejsze sposoby na poradzenie sobie z zapaleniem pęcherza?
Tutaj niewiele mamy sposobów nowocześniejszych, bo to raczej nie jest kwestia nowoczesności. Mamy tutaj dwie kwestie tak naprawdę. Pierwsza to jest odpowiednia diagnostyka i konsultacja lekarska tych pacjentek i dobranie odpowiedniego leczenia w zależności od charakteru zakażenia, a najlepiej także od czynnika etiologicznego i wrażliwości tej bakterii. Gdy mówimy o zakażeniach nawracających, to co podkreślam, bo jeśli jest to pierwszy epizod w życiu, to tutaj taka diagnostyka nie jest niezbędna. Natomiast druga kwestia, no to jest wynikająca niejako z tej pierwszej, racjonalne leczenie tych zakażeń, a więc stosowanie, jeśli zachodzi potrzeba stosowania antybiotyku, to stosowanie antybiotyku tak krótko, czy tak długo, jak to konieczne, żeby uzyskać efekt terapeutyczny, ale też tak krótko, żeby jak najkrótsza była ta ekspozycja w odpowiednio wysokiej dawce, w odpowiednio dobrą drogą podania. A wtedy, kiedy się da, dążenie do różnego rodzaju postępowania hamującego ryzyko nawrotów, czy leczenie tych pierwszych objawów metodami tymi naturalnymi. I tutaj mamy szereg opcji postępowania, to jest działanie behawioralne, czyli przyjmowanie odpowiedniej ilości płynów, to jest dbanie o higienę, to jest oddawanie moczu po współżyciu, w ogóle regularne oddawanie moczu, unikanie zbyt ciasnej bielizny, podcieranie się zawsze od przodu do tyłu. A więc szereg takich działań życia codziennego. No i po drugie mamy szereg działań na granicy, czy działań farmakologicznych, ale innych niż antybiotyki. Tutaj opcji jest dość dużo. Bardzo szeroko znane jest stosowanie preparatów żurawiny. Z tą żurawiną mamy w praktyce klinicznej kłopot, dlatego że takie duże badania podsumowujące wyniki dotąd przeprowadzonych badań, czyli metaanalizy tych badań, No, przedstawiają skrajnie odmienne wyniki. Jedne z nich mówią, że żurawina działa, a drugie mówią, że ona nie działa w ogóle, w związku z czym w tej chwili mamy pewien taki dylemat czy wątpliwość, na ile to leczenie jest skuteczne. No, mamy szereg innych preparatów roślinnych stosowanych w tym wskazaniu, to oparte jest głównie na badaniach przedklinicznych. No, jedną z nowszych teraz metod bardzo obiecujących jest stosowanie demannozy.
A jak działa demannoza? Jakie ma działanie?
Demannoza to jest w zasadzie, można powiedzieć, prosty preparat. To jest izomer glukozy, a więc cukier, który stosuje się doustnie i który ulega wydaleniu całkowicie z moczem. W związku z czym przy odpowiedniej podaży demannozy doustnej osiąga się odpowiednio wysokie stężenie demannozy w moczu. I ta demannoza jest tak pożądana, czy tak skuteczna, dlatego że no ona niszczy ten podstawowy, czy jeden z podstawowych mechanizmów wirulencji, mówimy, czy tej zakaźności, chorobotwórczości bakterii, szczególnie właśnie pałeczek okrężnicy, czyli tego najczęstszego czynnika etiologicznego zakażeń układu moczowego. Bo te bakterie, żeby wywołać zakażenie układu moczowego, najpierw muszą związać się z komórkami, które wyściełają drogi moczowe człowieka i w tym celu wykorzystują takie specjalne fimbrie i rzęski, czyli takie powiedzmy malutkie włoski, które mają na powierzchni swoich komórek i za ich pomocą przyczepiają się do odpowiednich receptorów na komórkach nabłonka dróg moczowych. I demannoza działa w ten sposób, że wiąże się właśnie z tymi fimbriami, z tym białkiem FIM konkretnie, które tam występuje, a tym samym uniemożliwia im przyklejenie się, obrazowo mówiąc, do dróg moczowych, a tym samym one są w takim stanie wolnym w moczu i wraz z tym przepływem moczu przy kolejnej mikcji powinny zostać wydalone poza drogi moczowe, zanim zdążą wywołać zakażenie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.